No siema widzowie, witam, witam was widzowie na moim kanale. Dzisiaj sobie nagrywamy znowu Planet Zoo, bo bardzo się ładnie przyjęło. Ja mam jak na razie nasze guśce jedynie. Oczywiście sobie wyciszę, żebyście wy nie słyszeli. I widzę, że mamy tu jakiś prezencik. Mm, nie to. Tu pięćset, o dobra. I trzysta gości, dobra. Dzisiaj sobie jakieś pewnie nowe zwierzątka założymy, ale nie sobie już takie super, hiper ładne. Czemu tu nie mogę? Dobra. Raz, dwa, trzy. To będzie już takie większe. O. Jeszcze do końca widzowie nie wiem, co byśmy zrobili se. Ale coś na pewno fajnego. Coś se damy, myślę, fajnego. Dobra. Teraz tylko jeszcze jakieś drzwi tutaj dla personelu. I tak. Robimy sobie handel zwierzętami. I co byśmy fajnego mogli... Jaki kurwa rynek zwierząt. Hmm. Dobra, ale patrzcie widzowie, jest coś takiego jak Zopedia, czy jaki tu... Czekajcie, i musimy sobie, bo a na razie robimy z Afryki wszystko, nie? Bizon, ale bawoł, bawoł, ale to jakieś rzadkie. Flaming jest. Gazela, ale ja z mojego doświadczenia widzowie bym zrobił tu może zeberki, bo co pamiętam, bo zebry są stąd, tak, zeberki. Zeberki mogą być chyba z dużo, o, z tymi zwierzętami, więc może byśmy jeszcze mogli, ty, z huścami mogą być. Ale nie, to potem jeszcze można coś dołożyć tu, żeby wiecie, no. Dobra, ee, ale tak, handel zwierzętami. Zebra, zebra stepowa, ee, zebra stepowa. Halo? O, cię dupcia! Same samice. Kurczę, same samice. To dupa, ale możemy strusia. Strusie też są fajne. Mhm. Tak, czekajcie, struś, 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 struś.
Dobra. O, strusi już dużo mamy. Jakiegoś fajnego sobie samca. O, ten jest, ten jest moim zdaniem bardzo fajny. Sobie weźmy ten. I czekajcie, wyślejmy go do kwarantanny, tak? Żeby jak był chory, to żeby moi ludzie jakby go wyleczyli, czy jak mogę nazwać, ale nie, dobra. Nieważne. E, to jest samiec czy samicę kupiliśmy, bo to jest też ważne. Kurde. E, kwarantan... Co? Gdzie jest moja? Halo? Gdzie jest mój struś? E, o, tu jest, dobra. E, sam jest, dobra. I mamy samca, czyli teraz jakąś fajną samiczkę. I chcę spróbować zrobić ym, tak, że samiczkę sobie weźmiemy. Aha. O, ale taką zwykłą. O, fajna, fajna, fajna. I też wyślemy na razie do kwarantanny. Dobra. Dobra. Co możemy zrobić, widzowie? Zróbmy sobie jeszcze, kurde, nie tak, ja pitole jestem zwalony. Zróbmy sobie jeszcze tu jakieś inne. Kurde. I patrzcie, żeby nie marnować mi, to zróbmy tak. I takie mniejsze, powiedzmy. Albo nie, też takie. Sobie dwa wybiegi dzisiaj. Dobra, cyk, cyk. Dobra, też żeby było trochę miejsca, to tak zrobimy. O. A dobra, może być w sumie. O. Oho, coś tu się mi zbagowało. Jak mogę to kupić? O, dobra, teraz. O, zwierzę jest już gotowe jedno, dobra. Eee... O, raport mamy. Edukacji mało, ale to, ale to tak wiecie. O, dwa K dostaliśmy, dobra. To nas stać teraz na tyle zwierząt. Dobra, e, czy obydwa są? Nie, to jeszcze jest w kwarantannie ta. E, I co byśmy mogli... Kurde, nie wiem, kurde. Kiedyś się ją wpuści tu na pewno. Mm. Co jest jeszcze z Afryki? Yy... Widłoróg?
Nie, to jest, to nie, tu już widzę. Tak, wielbłąd, poszukajmy. No, mamy zebrę. Żółw, ale to nie, lubię, są takie mech. Mm, okapi. Hmm. No co wy na to, żeby okapi? Hmm. Okapi albo flamingi. Flamingi są bardzo fajne, widzowie, no. Bo one się dużo rodzą. Albo bongo. O, bongo jest też super. Dobra, sobie wejdźmy. Mogę jakieś zresetować to? Nie, bongo, bongo. Ach, to na B, kurde, debilu. E, bongo. Mhm. Bongo i flaming, powiedzmy, na razie. Potwierdź. No, flamingów jest w ciul. Ale nie ma samic? Są same samce? Flamingi? Nie, czekajcie. Nie. Tylko jedna taka droga, Jezus. To ja nie dziękuję za taki. O! Hmm, fajna samica. Możemy ją sobie wziąć. I tak, tu już jedno bongo wyślijmy. I dobra. Tylko kurde, jedna, ale to taka stara i wciul droga. To ma wielko... A nie, to nie ten. Tu, bo pieniądze są w grze potrzebne. Yy, samca jakiegoś. Kurde. Dobra, weźmy sobie tego. Musi do zoo i do kwarantanny. Dobra. E, wy już jesteście gotowi? Tak, dobra. To przenieśmy sobie już strusia tu. Do tego wybiegu. Numer dwa. Czy ktoś je weźmie? Halo? Kurde, mamy mało personelu. Potrzebny warsztat. A to już no to się w sumie mogę zrobić. Gdzieś tu. A, kolejka. O, dobra. Już tu pani weterynarz niesie, tak? Co to jest? A, kurde, coś tu się... Dobra. To nie wiem, czy się da jakiś cykl dnia wyłączyć. Chwilka. Pogodowe, cienie. Nie widzę. Nie widzę tak szczerze. Deszcz się da wyłączyć, ale czy noc i dzień nie wiem. Dobra. Uwaga. Siup, wrzuciła. O O, nice, mamy już pierwszego strusia, to jest samiec. Mm, coś wy tu macie nie... Więcej krótkiej trawy, mniej potrzebujecie, a więcej wysokiej. Chyba, tak? Nie, to na odwrót, znowu na odwrót. Się mało zwierząt lubi tą długą, nie wiem dlaczego. A tu ładnie im wysprzątajmy tą. Dobra. Dobra, tu. Trzeba, żeby widzieli. Dobra. A intensywność tu na stówę będzie, żeby była ładna. I glebę chcą, tak, glebę. To może gdzieś tu takie błotko byśmy im zrobili. O, mam pomysł. Kość na jeden dajmy. Takie będzie ostrzejsze. Dobra. I czy ty, panie strusiu... Dobra, wielkość jest dobra. Mm, gleby za mało nadal? Mogę wam więcej tego dodać. Why not? O kuźwa, ja się zast-, sorry trochę. Dużo, dobra, to więcej tu dodajmy jeszcze. Dobra, i jedną taką ciężką tu jakby dodajmy. Tu, tu trochę, dobra, tu jest ładnie. Można piasek i tam skała, ale kij z tym to chyba płacę za to. A nie, to za, za to to nie. Dobra, aha, kurde, co? Kurde, co ja kliknąłem? Co jest? What, what the fuck? Mm, to będzie tak samo. Kontynent Afryka i chyba tropiki, nie? Nie? Panie strusiu? Eee, a nie, pustynia! On ta, ty debilu, przecież one są na pustyni. Gdzie w tropikach strusia znajdziesz, no debilu, no. Eee, a więc tak, pustynia, dobra. Aha, to takie krzaczki, dobra. O, a co tak mało ich? No tak mało. Mało, ale widzę. O, a dobra, są jakieś... Okej, wy nie lubicie, widzę, że zbytnio. Okej, jak nie lubicie, to, to po prostu nie, da, nie dawajmy im zbytnio. Dobra, e... Wybieg, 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 wybieg. E, tu jest... Aha, zresetowało się. Czy tu jest struś? Struś, struś, dobra. Taką miseczkę. Troszkę niżej damy tu jedną. E, duża opona, struś. Co, co struś się może bawić? Czym się struś? Może takim czymś? Nie. Czym się struś może bawić, widzowie? O drapania. Ale nie.
Czym się struś może bawić? No nie wiem, tak naprawdę. No co, ty? Nie, gdzie? Struś, struś. Jakąś piłką? Nie wiem. Korytko? Mm. No i tak szczerze to kurde, no nie wiem. Filtry? Ratunek? Struś, struś, tak? Struś, o, mam. Ha, wy niezbyt się mało bawicie, ale są jakieś zabaweczki dla was. Są tak, są, to oczywiście wam musimy dać. No co tak, o, zraszacze. No ta, bo im... Dobra, tak to dajmy parę, wiecie, żeby nie było, nie? Dobra, to... Jakieś to możemy im dodać. Piłeczki jakieś dwie. I tu błotko jeszcze, o, tu można. To, a to ja mogę? To ma być niebieska? A, pakiet woda. No to przecież nie mam pakietu woda. Czy jak to tam pisze? Dobra. Mamy już to i to, dobra. To trzeba teraz bongo. Bongo, to jest bardzo piękne to bongo, nie? No, takie ładne. Hmm. Ej, mam pomysł, mam pomysł, widzowie. Co by tu zrobić? Zróbmy coś takiego, że tu... O, i tu tak, tak, taką trasę z tyłu by była. No. Why not? O, tu by doszła. O, coś takiego. O, i tu będzie jeszcze na przykład flamingi mogą być. Albo coś innego, nie wiem. Ale coś fajnego. <laughs> Zawsze mamy fajne zwierzęta. Aha, gdzieś tu, dobra. I tu się tylko jeszcze zrobi tak, edytuj barierę. E, dlaczego to niszczy? Ja nie wiem dlaczego. Edytuj barierę. To tu tak dotąd gdzieś... Nie, tu w sumie dajmy szkło im też. O, bo ludzie będą to mogły sobie. I na w sumie na strusie też, nie? Dobra, oczywiście, żeby miały też trochę prywatności, to wiecie. Tu zaznaczę to, tu jakby, żeby były z szybką, nie? O, to w sumie też to ładnie wygląda. Nie powiem, że nie. A wiecie, trochę prywatność, zwierzęta się też mogą stresować, dlatego też trzeba uważać. Mm, dobra. Starych nie kupiliśmy zwierząt, bo pamiętajcie, że tu też... Nie wiem, czy wiecie w sumie, bo nie wiem, może nie znacie tej gry, ale zwierzęta mogą ze starości po prostu umrzeć. O, chyba tego nie chcę. Chyba tego nie chcemy, nie?
Co, panie strusiu? To panie? Ta, panie. A strusi nie mają alf. Chyba że samica. Oj, to jaka samica wzięła alfę, to tak trochę... Lipka, Lipton. No nie, one chyba nie robią stada jakby z alf. Fajny taki kuperek mają, nie? A, kino. Oj, tu też można porównać part- partnerów, że ten na przykład z tą, ile ma procent na, na to i geny rozmiaru, ile ma ten i tym wyższy, tym lepiej, wiecie. Okej, czy bongo już mamy? Gdzie? O, skąd to przyleciało? Takie y, X D, ale okej, dobra. Mamy bongo, to są chyba już stadne, co pamiętam. Tak, więcej krótkiej trawy. No to to spokojnie, to się zda. To się da załatwić. <laughs> Może nie takim pędzlem, ale szósteczka. Krótka, no. Tu też taką trochę. A dobra, wszędzie zróbmy to. No nie, teraz to za dużo. Ha, oni gleby dużo lubią. Dobra. Dobra, tu gdzieś jakąś glebę zrobić im. Nie. No tu można łatwo, ładnie. Będą widzowie, widzowie na przykład patrzeć. No niekoniecznie wy widzowie, ale w sensie mojego zoo. Widzowie, jak tu się na przykład w błotku taplają albo co. Tu glebę dodajmy, tu. Że oni większość wolą glebę. W sumie dobrze, bo trochę zniweluję krótką trawę i długą. A gdzie wy jeszcze macie długą trawę, że narzekacie? Hmm? Nie, ale skały, skały trochę możemy dodać. Nie wiem, tu gdzieś, o, jakieś pałeczki nie, nie zaszkodzi też. No już pierwszy klient. Klient. Gość ogląda sobie. Aha, trwałe schronienie, to coś trzeba tym, nie? Yy, tak, wybieg. Yy, gdzie to będzie? Mm, tu już nie do końca, tylko strusie, ale domki, domki dla strusi. Oj, to takie większe. Kurde, mamy jakieś większe? Jest tu jakieś większe. Mm, no, takiego to w sumie. Ej, w sumie? Czemu takiego by nie walnąć im gdzieś, nie? Tylko gdzie ja tak się zastanawiam. Hmm. No teraz tak średnio tu mogę gdzieś to dać. Ale tu myślę, że tu by był pomysł. Tak, tylko to trzeba teraz wziąć i gdzieś dać to indziej gdzieś, na przykład tu, nie wiem. Dlaczego tu nie mogę to dać? Halo.
A to chyba tylko na płotku, czy co? O, będą się wkrótce parzyć, czyli się rozmnażać. O, mamy jakieś zewy godowe, nie wiem co to kuźwa jest, nie wiem. Ale powinny się rozmnażać. Mamy termin porodu, kuźwa! Kurde, jak one się szybko rodzą. W sekundy, no. A więc tak, dobra. Yy, chyba wam to już będzie dobra. Dobrze, nie? Trwałe schronienie. Tak, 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 macie już dobrze. Dobra, czyli bongo teraz musimy się trochę widzowie zająć. Pokrycie Afryka, tropiki, dobra. Yy, kontynent Afryka, ale to biomy i nie to, tylko tropiki, nie? O. Taki figowiec. O, taki ładny będzie, nie? O, tu taki w rogu będzie dobry, nie? Bo tu można tego, ale to chyba nie ma tu. Fajną palemkę? Nie, tak powiększą nie już coś. Kurde no. Nie ma żadnych fajnych. No, takie to może trochę... Jakie to jest duże? Ale da się tak zmniejszyć trochę. Pod mapą, ale no. Powiedzmy, że jest głęboko ukorzenione i... Już widzę, że cholernie źle to dałem. Gdzieś to tu powinno być, nie? O, od razu lepiej. Eee, przyroda, przyroda. I tu jakieś krzaczki dodajmy też. O, takie. Takie trochę drzew. Oczywiście trzeba... O, kurde, jakie fajne. Takie krzaczki, no, no, no. O. Ale krzaczki takie zwykłe. Są tu jakieś? A pewnie, że są, no, tylko trochę dłużej, no. Uuu, czyżby to wie wierzba płacząca? Ta, widzicie? Zna się na tych drzewach. O, taką jedną postawić? Może trochę jeszcze paprotek jakiś tu, kurde, dupnąć masnych takich. O, nie paproteczki. Jak to jest jakaś... A w sumie już ładnie wygląda. E, tak, ty, wy, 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 czekajcie, pokażcie. E, tak, wy, wam już się podoba. E, o kurde. Ty już jesteś stary. Oby się urodziły. Nie, bo jak się nie urodzą, to będzie lipa. Lipton trochę, no. Dobra, tu dodajmy, nie wiem.
Nie, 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 te, kurde, dobra. Cholera jasna, w, kurwa. Kurde. Kurwa. Dajcie, mówcie kurwa, żeby nie było brzydko. Może demotyzacji nie dostanę. O, takie. No to za, za co ja demotyzację? Eee, bongo, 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 bongo. Dobra, może być bongo. Bongo, bongo. Eee, a więc tak. Mm, jeszcze picie, nie? Cholera, gdzie to? <laughs> Gdzie to do picia? Nie wiem, ale bongo też dajemy jakieś zabaweczki oczywiście. Jedną na przykład, tu drugą. To bongo nie, to dla tych wilków, nie wilków. Bongo, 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 bongo. Fajnie się, fajnie się mówi bongo. Jak taki fajny basen, kurde. Basen z paszą? A to dla flamingów, dobra. Dobra, ale bongo, wpiszmy bongo. O, patrz, w ogóle fajnie tak y, sobie ludzie trzymają. Dobra, bongo. Kurde. Jest bongo, nie? Y, o, to jest tu picie. Aha, są tu jakieś jeszcze rzeczy na bongo. Dobra, to sobie dajmy tu jakieś picie. O, no takie, żeby sobie, wiecie, powdychały. Jakieś zioła, nie zioła, nie wiem. Nie wnikajmy. O, no coś takiego. Czyli jak najlepiej, tym więcej, tym lepiej tych rzeczy. A, w sumie taki drapak. Ale może wyżej. A, w sumie tutaj to też może być taka piłeczka. Klimatyzatory też mogą być. Ile mamy odcinka? Już dwadzieścia trzy minuty. Dobra, mamy dwa nowe zwierzątka. O, V I P jakiś przybył do zoo. Przywitajmy się, żeby trochę zawsze. Eee, i nowe zwierzę. O. O. Gotowanie wybiegów. O, dobra. Kas-, kaska zawsze się przyda. Czy już jest? Małe! Małe strusie! O, jak mówiłem w tamtym odcinku, teraz jest to jest srebrny, a ty brązowy, dobra. Dwa tylko, czy jest ich więcej? Nie wiem. Yy, oho, już widzę ten, to, to ciebie... A wypieprzaj stąd, nie pasujesz. Dwa malutkie strusie, patrzcie jakie. Kurde, jak fajnie tak wyglądają, nie? Takie, tak jak żyrafa, no ale taka kulka. Taka kulka, wiecie, no. Dobra, już mają dwa miesiące, więc trochę nie widziałem, co się mówi. Dobra, dada, samiec, dwa samce, dobra. O nie, głód. Dlaczego głód?
We, wezwij dozorcę, ty. Kurde, więcej dozorców chyba trzeba. Dobra, czekajcie. Yy, dozorców. Postawmy jeszcze z dwóch, nie? I opiekunów z trzech, bo oni chyba karmią, nie? Halo? Nie, nie, nie. A guźce w ogóle? Już tu się rodzi? Eee, chyba nie. Obrażenia? Weterynarza, kurde. A gdzie jest ten, gdzie jest ten, gdzie jest ten trzeci mały? Aha! On już urósł. Który to ten urósł? Ta. No, ten urósł się, się biło alfę. To będzie chyba do sprzedania, nie? Dobra, o, dobra, pani go weźmie. Nie pytajmy w jaki sposób, ale... Nieważne, mamy dwa strusie. O, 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 to będzie fajny screen do walnięcia. Miniaturka. Cyk, ładna. Chyba. A, ale słodkie, słodkie są małe zwierzęta w tej grze, ale duże też, taki fajny, taki fajny ptusiek. Czekajcie, czekajcie. Ej wy, stawcie łapkę w górę i subika, bo jak nie, to wam, to wam przyjdę i całe nasiona zjem. I chleb. Widzicie, już, już do was idzie, już, już nie zostawiliście, to macie zostawić, okej? No, wcale nie do jedzenia. O, tak was je normalnie. Ale chyba jeszcze, kurde, cały czas... O Jezu, wybieg, już się boję. A, wszystko pięć gwiazdek, cztery gwiazdki. Gdzie jest bongo? Bo pisało mi tam, że chyba mają potomstwo, będą mieć. O Jezus, jak wbiegł. Ładny samiec, no ładny. Tak, też urodzi. Ale to w następnym odcinku. Ja was żegnam. O, o bongo też was i guźce też. Guziec swoimi kłami was nabije. A on swoimi rogami, jeśli nie zostawicie suba i lajka. Nie pytajcie! Ja was żegnam, papa!